Czy masz w domu rekuperację, ale cierpisz z powodu złej jakości powietrza pobieranego z zewnątrz? Obejrzyj to proste doświadczenie, aby poznać rozwiązanie Twojego problemu. Poprzez zadymienie naczerpni rekuperatora symulujemy bardzo złą jakość powietrza zewnętrznego. Powietrze nawiewane do budynku ma aż dwieście jednostek P M dwa i pół, kiedy norma dla bardzo dobrej jakości powietrza wynosi raptem trzynaście. Rozwiązaniem problemu jest elektrofiltr ProVent Clean R. Włączmy go i zobaczmy efekty. Zanieczyszczenie spada praktycznie do zera, co daje nam krystalicznie czyste powietrze w domu, wolne od smogu, cząstek stałych i alergenów. Dowiedz się więcej o urządzeniu ProVent Clean R na stronie w w w kropka provent kropka p l. Dokładny link znajdziesz w opisie filmu.